Siema, witam was po chyba dwutygodniowej przerwie. Jak się dziwicie, czemu jest nagrane na mikrofonie, to dlatego, że jestem u wujka i nagrywam to w CapCucie. <laughs> Dzisiaj sobie pogadamy o bardzo ciekawym temacie, czyli reklamach Temu.
Mój tablet jest zepsuty. Daj mi nowy.
Nadal używasz tej starej rzeczy.
Bo te reklamy są bardzo specyficzne. Na przykład są tam takie reklamy, że jest jakiś użytkownik albo użytkowniczka Temu i niszczy na przykład jakieś Nintendo Switch PS5, nie? I mówi, że kłamcy i że ten. I przychodzi jakiś typowy korporacyjny typo od Temu i mówi, że dlaczego ona jest taka wkurzona, a ona mówi, że miała to dostać za 0 zł, i zamówiła i nic nie dostała. I potem nic już więcej nie było, po prostu reklama tego Temu i że oni są tacy super, a właśnie no <laughs> jakby gdzie zmierzamy jako społeczeństwo z takimi reklamami? I dosłownie teraz, jak to nagrywałem w tym CapCucie, mi się wyświetliła reklama Temu, nie? No i kto by kupował jakieś chińskie rzeczy? Przecież to jest oczywiste, że na Temu są chińskie rzeczy. A na tym filmiku, którego teraz widzicie na ekranie, sprawdzałem, czy to Nintendo Switch naprawdę jest przynajmniej pokazane, że jest za darmo. I nie było. Kosztowało tyle, ile normalny Nintendo Switch. <laughs> Czyli tyle. <laughs> Troszkę drogo, ale to konsola. Dobra, moja opinia jest taka. Te reklamy są po prostu... To jest taki clickbait, że to już nawet każdy no wyczuje, że to jest clickbait. Przecież o to od razu widać, nie? W skrócie, nie podobają mi się te reklamy. Nara. I jeszcze no w tamtej powiedzieli brzydkie słowo. W tej, co pokazałem tutaj na filmie. Dobra, nara, trzymajcie się.